Dobrze, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Far Cry. Mm, tak, nie przesłyszeliście się. Zagrajmy w Far Cry. <clears throat> Ja także się nie pomyliłem. Yy, dzisiaj kontynuujemy dalej to, co kurde zaczęliśmy. Stoper, stoper, cięcie. Dobrze, wróciłem ze stoperem, kontynuujemy grę. Yy, no i tak. Dzisiaj nagram tylko jeden odcinek, jako że są jeszcze inne gry. Um, no, to było tak. No. I ogólnie, tak jak mówiłem, zrobimy tą, ten odcinek i i zrobimy. I pójdziemy nagrywać co innego. Hm. Dobra. No to tak więc idziemy do naszego pierwszego celu misji, który o już jest widoczny z tej odległości, właśnie tam. Mm. Hmm. Dziwnie tak trochę. O, jest łódka, ale z jej, z niej nic nie wyciągniemy. Idziemy tu. No, nie tnij się, nie tnij się. Kurde, na początek mogę mieć zyza. No patrz. Ole lag. Kurw. Ej no. Dobra. Podpływamy sobie do łodzi i... No i płyniemy dalej. Kurde. Trochę nie najlepiej mi to wyszło. Tylko że trochę z życia straciłem. A, czy pancerza z reguły. A, to się odzyska. Za chwilę. Okej. Wsiądźmy do łódki. I płyńmy. O, wypadł karabinek. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Hop. I bum. Kurde, przeleciało. O. Czekajcie, zrobię tam gradobicie pocisków. Jako że jest tam paru przeciwników. Dobra. O, łódka. O, rakieta. Aj.
O. Już leżą. Dobra. Kurde, cięcia zapominam robić, ale... Mam to w nawyku, widzę. Bum. Bum. Kurde, uciekł skubany. O, super, dziwka rozwaliłem. What the f... No tu jesteś. To patrz, już cię nie ma, facet. Dobra. Wskakujemy do łodzi. Fu, do wody. O, o. Nawet nie próbuj, facet, odpłynąć. O, musimy iść z buta. Cóż, trudno. Mm, można by też pozbierać broń, jaką oni od siebie, może nie po dobroci, ale dali. Hmm. Żadnego karabinu, nie nic, żadnej M cztery. O, tu są dwie. No, ale dobrze, idziemy dalej. Ta broń jest bezużyteczna. Może i teraz użyję trochę, nie no, amunicji mało. Ogólnie. Okej. Spójrzmy, o, tu jest pedał, idzie. Zdechł. Mhm. Gin. Nie wiem, czy to mówiłem w poprzednich odcinkach, ale ta misja jest web. Całkowicie odizolowana, że tak powiem, od potworków. Tak więc tu jesteśmy tylko my i ludzie. Kurde, ale spadek F P S trochę. Mm, tu jest jakaś zatoczka z pontonikiem? Nice. Nigdy o nim nie wiedziałem. No ale dobra. Hmm. Kurde, już mordę wydarł. Co to? Raca? Nie race mają jakieś? Tu jest jeden gość. Hmm. O, o, o. Czekajcie. No, gdzie on ma łeb? Wow. Hmm. Fuck. No. Lol.
Kurwa. To jest... Kurze okrew. O, poszedł. O, jest z las. Hmm. Sz. Bum. A ginże. Dobra, wkurzyłem się. Łeb. Bum. Kurwa. Gdzie oni są? No. No nie, no to jest tragedia po prostu. Wkurzyłem to, że oni tak biegają jak jakieś przychlasty, kurde. Kurw. Jest. Dobra. Udało się. <clears throat> Jakoś. Weźmy to wszystko i spieprzajmy raz, dwa, bo zaraz będzie wielkie boom. No i już jest.
Done. Where now, Chief?
Just a sec.
Tu amunicji trochę.
There it is. Northwest of your current location.
No, save. A jeszcze mam trochę, nie chcę już kończyć odcinka, bo tak krótki by wyszedł. Zdecydowanie za krótki. Dlatego jeszcze chwilę tutaj poglądam. Przejdziemy się tym wozem, bo czemu by nie. Okej, ładujmy się i jedziemy. Uuu. Jedziemy aktualnie po nową broń. Wow, fuck this. Przepraszam. Nie wolno wbiegać na drogę. Na drugi raz postaram się mocniej. Tu jest pusto. Jak miło. Dobrze. Yy, o, jest tutaj facet. Dostał.
No, on też chyba. Tak. Dawaj, dawaj. A! Pięknie. Pięknie, kurczę, pięknie. Hmm. Co, już czysto. Już się skończyli, prawda? Hmm. Dobra. No tak, nie ma ich, to jedziemy. Pojedziemy sobie tutaj. Tu. Bum. Kiń. Ech. No spier... Nie no, masakra, gdzie oni biegają? Hmm. A wy... Bum. Bum. Dobra. Ta łódeczka sobie pływa. No, ognia. No. Tak wiem, gościu, że tam jesteś. Dobra. Już po was. I dobrze. To my idziemy po nową broń, jaką jest yy, ten karabinek. Niczym wzięty z A V P dwa normalnie, znaczy ogółem serii opcji i tak dalej. No powiedzcie, że nie. Podobieństwo jest ogromne. No i dobrze. Idziemy tutaj po granaty do tegoż... Tegoż, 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 tegoż gówna strzelającego. Morda tam za oknem. Um, dobrze. Hmm. No, mamy tutaj pięknie. Ciach. Ciach. Tu mamy ciach. Dobra. No to raz, dwa. Jedziemy na wysepkę. Dobrze, nagram dwa odcinki, bo w sumie spróbuję do drugiego... Znaczy, nagram do drugiego save'a, jak dojdę oczywiście. Mam nadzieję, że dojdę.
Dobra. Wow. Stój, stój. Stój! No. Tu jest tak. Takie małe rozpoznanie. O, wypróbujemy ten karabinek. Aha, bo granaty mam, poczekajcie. O. On jest naprawdę dobry. Siła ognia jest też duża. To jest takie atuty dobre tego karabinku. Ja mi tam okułem się podoba. Normalnie, mówię, rodem wzięty za serię obcego. I nawet ma taką samą siłę ognia, szczerze powiedziawszy. Czy porównywalną, o tak powiem. Bo takiej samej mieć nie może niestety. Czy no może, ale... Nie oszukujmy się, że... W każdym razie jest porównywalna, no. Kurwa. Niech was... Dobra. Tu płyniemy teraz dalej. Powinna być jeszcze jedna łódź. Płynąca oczywiście. Okej, aby dojść do nas no save'a, więc skrócę drogę, a w następnym odcinku będziemy robić większą rzeźnię. Dlatego już wjadę tu. O, o. Dostał. Ten też. Cięcie. Bum. Wow. O, o. Nie tak, nie tak miało być. Bum. Okej. Zdążymy do save'a, jak myślicie? Kawałek mamy. A mamy tylko pół minuty. Mam nadzieję, że zdążymy. Trafia. Ała. Ała. Dobra. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.